Cześć, z tej strony Memo Games. Dzisiaj nagrywam Minecrafta. Tak, Minecrafta dwójkę. Dobra, posuń się. Posuń się.
Usiądź tu!
Nie, tam.
Nie będzie mnie widać. Już ciebie tak widać, no bo tu się to się zmieści. Dobra, zaczynamy grę?
Nie. Nie zacznę grę, dopóki nie powiedziesz tam. Dobra. O. Nie będziemy grać. Weź się tak ogarnij tu.
Dobra, idę sobie tam.
No. O, mamy nową grę! Jezu, mamy nową...
Daj tą tumblę.
Najpierw było Battle Test Tumble. Online game.
Online game daj po prostu.
Dobra, damy online game.
Create.
Kreatujemy to. Ja sobie będę przedtem. Chyba ktoś nie zalogowała się.
Dobra, tylko sprawdź, bo mi się nie chce jakieś gierki grać.
A możesz się zalogować w tej chwili. No. W ogóle
O Jezu, to wolę wziąć.
mojego tego Stacha Jonesa. <laughs>
Jones.
Jezu, jak on wygląda.
Stachu Jones.
No, tylko na razie.
O Jezu. Ta, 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 ta. Nie.
Dobra, daj Ben.
Dobra, zagraj.
No nie wiem, o co tu chodzi, nie wiem dokładnie. O co chodzi. Mam coś wejść i w tym będę?
On more addition players start.
Nie.
Dobra, nie próbuj tej giery.
Nie ogarniam trochę, więc za mało chyba ludu gra.
No. Dobra, weź wyjdź z tego.
Okej. Select typ. Snowball. Nie wiem exit game, bo nie wiem, o co chodzi w ogóle w tej grze. Chyba że no to jeszcze raz. Ale tym razem dołączysz. Dobra, załatw. Nie wiem się to nie. Mixed Snowballs. Snowball. Snowball jest chyba fajne. Jeszcze w to nie grałem, więc nie wiem, o co chodzi.
Czemu? Damy Public Games. Ale gówno, dobra. Dobra. Nie da się.
No gdzie mieliśmy ten świat? Tu jak?
Ja to chyba na Borowie.
No właśnie.
Ten odcineczek T, R, O, H, E, P, O, T, R, W, A. Jezu. Dobra, pogramy w minigamesy. Tylko że battle. Już wzrok masz, kurde, jak Complete.
Jesteś głupi kolor.
Dobra. Jezu, to miało być borowe. No matko boska. Dobra, po prostu zatrzymamy to na razie i tyle. Bo mnie już kurza to wszystko.
Potem...
Jesteśmy po przerwie. Ała. I już weszliśmy na świat. Trochę się tam porypała, tak jak mówiłem.
A zrobię sobie tu takie schodki. No.
Patrzcie, co ja w ogóle mam przy sobie. Mam jakieś rzeczy. Mam jedno złoto. No cicho tam.
Sorry, ale wejść nie mogę. Bo ja coś tu gadają.
Iron. Dobra, Irona se przepalam. Mamy lapis lazuli.
A byłeś w tym kepie, co ja miałam być. Lol.
A za długo se nie pobyłem. Tam tyle jest potworów. Tylko zebrałem to lapis lazuli i już poszło. Bo mnie zabili.
Jezu, ja tam do tego mojego domu nie mogę się dostać. No, się zabiję. Dobra, muszę się zabić. Muszę się utopić, bo to nie ma sensu.
To w ogóle, to sobie zostawimy. Gravela wyrzucimy. Grunt to gravela wyrzucimy. Kobla sobie damy tu. To
Redstone. No.
Dobra.
I weźmiemy jaskiniową kość. Dobra. Nie, co to była za aktualizacja?
Tam się jakieś światło pali.
Jakaś actualization była.
Dobra, ja idę kłaść się spać.
Wow! Nie znam tego psa.
Weź go przygarnij.
Mam tylko jedną kość.
Dawaj. Na szczęście. Zawsze to działa. Kładź się spać.
Już mam trzy psy.
To rozmnóż się.
Pewnie oni... Jutro będzie mały. Znaczy, nie wiem, co tamten pies tam robił, ale dobra. Może być. Nic się nie stało. Ale mam dodatkowego pieska. Weźcie się tam. Idźcie.
Nie! Za ciul rypany.
No cicho. No, no, no idź.
Nienawidzę go.
A, no. Ja sobie idę pochodzić trochę, bo mój Steve jest...
Dajcie trochę tego. Jaki ciul.
No cicho, bo o, no Steve jest zmęczony. I trochę po górach pochodzę.
Jezu. Pięknie.
Trochę popływam.
Dbam o swój dom.
O.
Tak piękny, że aż nie załatam tej dziury.
Nie wiem, co się tam dzieje, coś się tam dzieje, coś się tam fajnego dzieje, ale ja nie mam pojęcia. Dobra, jesteśmy takim Steve'em parkour. Dobra, nie ufaj podłodze. 3, 2, 1.
Let's go.
Wdyrwy. Wdyrwy.
No, trochę parkura zrobiłem fajnie.
Dobra, wchodzimy.
Nie, ten dirt to musi mi się przydać. Tu, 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 tu.
Jeps.
O, już nie mamy bardzo trudno.
Jeps, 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 jeps. A trochę se poskaczę.
O, nasionko zebrałem.
No, lubię skakać ogółem po drzewach, bo drzewa są fajne.
Wow. Patrz, mogę sobie to posadzić.
Trzeba pomyśleć, gdzie tu wlecieć. Może teraz tu. Drzewo, nie załamuj mnie, please. No God. Please.
O, pięknie dziękuję.
Please. Please. Nie!
Ale mam domek na drzewie.
<laughs> Zabijecie zakonnica jedna. Pecha mi przyniosła. W ogóle znalazłem jakieś drzewko, z którego można sobie trochę poskakać. Jesteśmy trochę głodni, więc sobie coś zjemy.
O Jezu, jak to mnie wkurza.
Nintendo.
Co?
Patrz, co ja widzę na swoim ekranie.
No co?
<laughs> Jakiś homunculus wybro.
Co za
Wow, kopalnia. A, byliśmy.
Dobra. Mam tak mało życia, ale muszę sobie te drzewa pozbierać.
Combo hopsam. Ja lubię skakać po drzewach w Minecrafcie.
Niestety muszę te drzewa pozbierać.
O! Ja cię kręcę. Jaki? Ile już trwa? Już 10 minut.
Patrz, mogę sobie posadzić marihuanę koło siebie.
Nie stawiaj tam nic.
Gdzie to tam jest?
Żadnych używek. Dobra, ja już kończę. Nie no, jeszcze tak 2 minutki możemy.
Aha. Aha, bo to jest po prostu to rośnięte. A to nie chcę tych drzewek.
Trochę to będzie nie...
Dobra, 64 tego mam.
To będzie najnudniejszy odcinek ever chyba.
Czemu?
Ja skaczę po drzewa.
Ja przynajmniej coś buduję. Staram się budować.
Ja mam już skończone wszystko.
Ja chcę, żeby mój dom był ładny, masz problem?
Dobra, na cały czas mi skręci. Jeps.